Zadanie jedenaste. Rozwiązaniem równania jest liczba. No dobra, mamy tutaj do czynienia z ułamkiem, czyli w sumie tak naprawdę można by było policzyć, że liczymy i, e, licznik e, i przyrównujemy go do zera i rozwiązujemy równanie, bo tak naprawdę to licznik decyduje o tym, czy to będzie równe zero. No dobra, rozwiązuję. Wyciągam przed nawias x, mam takie coś, jest równe zero. Mam pięknie postać iloczynową, czyli albo x jest równy zero, albo x jest równy trójka, bo jak trójkę podstawię tutaj do tego nawiasu, to mi to zeruje. Zeruje mi też tego x, czyli będzie równe zero, więc jest ok. Ale, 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 ale trzeba pamiętać jednak, bo wyszły nam tutaj dwa rozwiązania. Trzeba pamiętać jednak o tym mianowniku, bo ten mianownik, czyli x kwadrat plus x, nie może być zerem. Więc rozwiążmy to równanie, dowiedzmy się, jaki nie może być x. Nie może być, wyciągam x przed nawias. I tutaj też postać iloczynowa dokładnie na tej samej zasadzie. Czyli wychodzi na to, że x nie może być zerem ani minus jedynką. Nie może być zerem ani minus jedynką, czyli to rozwiązanie, mimo tego, że wychodzi w liczniku, to tu nie może być, czyli odpada. Nie należy do dziedziny, bo te liczby zostały z niej wyłączone. Czyli mimo, że licznik wychodzi zero dla x równego zero, to przykro mi nie, czyli odpowiedź C trzy jako jedno jedyne rozwiązanie tego równania.